Dzień dobry i dzisiaj przy sobocie nagrywamy filmik o naszym kolejnym pierwszym asie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gołąb o numerze pięć jeden cztery dziewięć. Jest to nasz czerwony wos, piękny samczyk, niewielkiej budowy, średnio mniejszy. Tak hodowcy nas wiedzą, że wosy są wielkimi ptakami, ale, ale w czystości zachowana. My te wosy staramy się pomniejszać, ile się tylko da, żeby na te wspólne gołębniki robiły robotę. Tutaj jest akurat półbrat naszego gołębia, gołębia, który między innymi u Grześka Sojki w Poznaniu robi praktycznie za najlepszego rozpłodowca u niego w hodowli. Mają tego samego ojca, to jest po wosie dziesięć trzydzieści z naszego logo z samochodu. To jest właśnie gołąb pięć jeden cztery dziewięć z dwudziestego czwartego roku. Kapitalne oko, nie wiem czy będzie widać oko do rozpłodu, ale jedno z najpiękniejszych oczu do rozpłodu, jakie w tym momencie mamy na pewno w hodowli. Piękna, ciemna wiśnia z super pierścieniem. Gołąb, mamy nadzieję, że w rozpłodzie zrobi nam niesamowitą robotę. Tutaj widełki tego gołębia dociągnięty do samego. Tu można zobaczyć mięśnie tego gołębia. To jest gołąb młody, który teraz siedzi na pierwszych młodych. Tutaj mięsień, grama łupieżu. Gołąb, tak hodowcy widzą, nie jest wielkiej budowy, wręcz mały, jeżeli chodzi o wosy. Świetnie ułożony. Do tego skrzydło tego gołębia. Co on takiego zrobił? Został pierwszym asem na derby Autostrada w Rumunii, na wspólnym gołębniku zaliczanym do Mistrzostw Świata. Tutaj jeżeli chodzi właśnie o, o te wosy, robią nam kapitalną robotę na lotach do czterysta pięćdziesiąt kilometrów. To jest gołąb, który szedł bardzo równo, cały czas w szpicy, w czołówce, praktycznie od trzeciego lotu był pierwszym asem i aż do samego finału, do samego finału yy, utrzymał swoją pozycję. W dodatku, bo na tym wspólnym gołębniku na autostradzie mieliśmy również trzeciego asa i pierwszego gołębia z lotu półfinałowego. Także pierwszy raz daliśmy tam gołębie na wspólny gołębnik na autostradę i od razu taki sukces. A tak jak mówię, wos został pierwszym asem. Do tego tutaj też ciekawostka, że pomimo tego, że wosy są typowo sprinterskimi gołębiami, to pełny brat tego ptaka na Giewoncie z bardzo ciężkiej pięćsetki z lotu finałowego zajął miejsce dwudzieste dziewiąte. Przyleciał pierwszego dnia z tego ciężkiego lotu, także też samczyk też został odkupiony do nas do hodowli. Także widać, że te czerwone wosy potrafią również powalczyć w cięższych warunkach. Także Tutaj, tak jak mówię, mam nadzieję, że to będzie jeden z naszych najlepszych rozpłodowców, bo ma ogromne predyspozycje, jeżeli chodzi o budowę. Wynik, czyli inteligencja idzie w parze z tą budową, oko również typowo rozpłodowe, także tak hodowcy widzą u nas te czerwone wosy kapitalnie latały na Portugalii, robiły świetną robotę, na, w Hiszpanii tak samo potrafiły dobrze siadać. No praktycznie wszędzie na całym świecie, czy to w Polsce bardzo dużo hodowców, czy tam mm, u kolegi Wyczawskiego na Podkarpaciu też się świetnie pokazują. W zasadzie kto nie weźmie tego wosa, to, to coś fajnego z tego może uhodować. Także tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni z tej linii. No i widać, że faktycznie te gołębie, co prawda, tak jak mówiłem, były dużej budowy, teraz trzeba było je troszkę pomniejszyć, ale na dzień dzisiejszy linia wosów, tak samo jeżeli chodzi o linię Cinasso, Zaniniego, Master Commander, czy te nasze gołębie Kalimanci, też kapitalne ptaki, to jest podstawa naszej hodowli. Nie trzeba było y, ściągać gołębi za tysiące euro, za dziesiątki tysięcy euro z pipy, zabijać się, za przeproszeniem, brzydko mówiąc, sikać na te gołębie, które teraz komercyjnie są niesamowicie drogie, a, a jakości w tym nie ma żadnej. Także można z własnych gołębi, które latały u nas w oddziale, wyselekcjonować gołębie, które potrafią zdobyć Puchar Świata w dale, zarówno w sprincie, jak i w dalekim dystansie. Tak jak opowiadałem już kilka razy, jesteśmy w tym roku, zdobyliśmy Puchar Świata, wygraliśmy Ligę Światową generalnie, wygraliśmy Ligę Światową sprintu i wygraliśmy Ligę Światową dalekiego dystansu. Także tutaj widać, że tak jak mówię, gołębie robią świetną robotę, potrafią wygrywać nawet w Lidze Światowej, między innymi z Brinkmanem, który jest gwiazdą pipy w tym momencie, a praktycznie na wszystkich lotach, na wszystkich etapach żeśmy go pokonali w każdej jednej kategorii, także tutaj widać to, że a odgrażał się bardzo mocno, że przychodzi do Ligi Światowej i wygra Puchar Świata, a nie skończył nawet w pierwszej dziesiątce. Także tak to wygląda tutaj, jeżeli chodzi o te zwłaszcza wspólne gołębniki, czy później też hodowcy się zastanawiają, też taka ciekawostka. W tamtym roku na Patai mieliśmy gołębia, który średnio sobie radził, latał tam w okolicach tysięcznego, dwutysięcznego, trzechtysięcznego miejsca z dalszego dystansu, ptak nie robił czołówki na tych lotach z wiatrem. Kupił go Filipińczyk, który wraca, nie Filipińczyk, tylko Taj, który wraca do lotowania gołębiami. W tym roku uciągnął młode i już młody, w zasadzie roczny, tam dziesięciomiesięczny gołąb, zajął mu trzecie miejsce na locie okręgowym w Tajlandii z lotu siedemset pięćdziesiąt kilometrów, dziesięciomiesięczny gołąb, samczyk właśnie z naszej linii, między innymi tam była linia właśnie Wosa na Cinasso, także można powiedzieć takie lekko szybsze te gołębie ogólnie i zajął trzecie miejsce, gdzie na okręg, gdzie w pierwszym dniu było tylko dwanaście gołębi. Bardzo ciężki, wręcz katastrofalny lot i tak hodowcy widzą, gołębie sobie radzą, te wspólnogołębnikowe w zasadzie wszędzie, a to też jest spowodowane tym, że też wielu hodowców ostatnio nawet dzwoniło do nas, że chcą wysyłać gołębie na wspólne gołębniki.
Ale interesuje ich te zagraniczne wspólne gołębniki, które mają loty z zachodu. No, niestety tutaj nie tędy droga i o ile przykładowo Superstar zimowy faktycznie to jest jedyny gołębnik, który leci z zachodu, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, to tam jeszcze można powiedzieć, można jakoś szukać tego, tych wiatrów w cudzysłowie, czy kierunku lotów, który jest w Polsce, ale pozostałe wspólne gołębniki, Grecy lecą z północy, Rumuni lecą z południa i z północy, Portugalia tak samo, ze wschodu i z północy, yy, Hiszpania, no Hiszpania się tak troszkę z zachodu leci, jeżeli chodzi o Costa del Sol, Pattaya leci całkowicie z północnego wschodu, także tutaj jeżeli chodzi o to nasze gołębie, u nas nie ma czegoś takiego, że tak nieraz ktoś się nas pyta, że y, jakie gołębie wysyłamy tutaj, jakie tutaj. To jest tutaj jest też kwestia taka, że nasze gołębie muszą latać z wszystkich kierunków, z wszystkich stron świata. Akurat ten gołąb latał cały czas z południa, a, jego, a na Giewoncie przykładowo gołębie latały z zachodu, a na Riachosie gdzieś kapitalnie włosy siadają, Derby Riachos leci typowo ze wschodu, także z wszystkich kierunków świata te gołębie mają sobie radzić. Tutaj nie ma żadnej filozofii, że później te gołębie w oddziale potrafią tak fantastycznie pokazywać się zarówno w Polsce, jak i za granicą, czy na wspólnych gołębnikach, ponieważ są tak wyselekcjonowane pod tym kątem, że nie są tresowanymi małpkami, tylko z każdego kierunku świata potrafią latać znakomicie. Także tak wygląda nasza prezentacja pierwszego asa. Wosy ciągle żywe. Wosy to jest, są ptaki, które u Janssenów były, można powiedzieć, prawie sto lat temu, czy tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat temu i do dzisiaj wosy potrafią bić te wielkie kitle i tak, i tak proszaki i, i inne ptaki. Także widać, że tutaj przy dobrej selekcji nie potrzeba komercji, a, a tak jak mówię, mocnej selekcji i, i gołębie pokazują sobie klasę. Dobry lot.